Cześć, z tej strony Marta z Booksy, a to odcinek Booksy Master, w którym przedstawię Ci nasz kreator postów. Chcesz wiedzieć, jak to działa? To zaczynamy! Wiemy, jak zapracowani są specjaliści sektora beauty. W natłoku wizyt trudno czasem pamiętać o tym, żeby zrobić zdjęcie wykonanego zabiegu, a co dopiero szukać w internecie grafik do postów. Pomyśl, jak wygodnie byłoby mieć narzędzie dostarczające tematyczne zdjęcia, z których kilkoma kliknięciami możesz tworzyć dokładnie takie posty, jakie aktualnie potrzebujesz. Dobra wiadomość jest taka, że Booksy udostępnia Ci właśnie takie narzędzie. Kreator postów od Booksy znajduje się w Twoim panelu zarządzania salonem. W bocznym menu kliknij zakładkę Marketing, a następnie wejdź do centrum social media. Wybierz kategorię odpowiadającą tematyce posta, który chcesz opublikować. Zmieniły się godziny pracy Twojego salonu? Kliknij w kategorię postów o nazwie Informacja o salonie. Zaczął się sezon ślubny, więc chcesz poinformować klientów o usługach, które proponujesz na ten wyjątkowy dzień? Wybierz kategorię postów na specjalne okazje. A może chcesz udostępnić w social mediach opinię o Twoim salonie, która pojawiła się na Booksy? Nic prostszego. Kliknij w kategorię opinii i dziel się miłymi słowami ze swoimi followersami. W kreatorze postów znajdziesz dziesiątki tematycznych zdjęć i podpisów do nich, które możesz swobodnie edytować i szyć na miarę potrzeb Twojego salonu. Za pomocą kreatora możesz też udostępniać i przerabiać zdjęcia wykonanych zabiegów. Nie zapomnij dodać do grafik logo swojego salonu. Udało Ci się stworzyć w kreatorze post idealny? Nie pozostaje Ci już nic innego, jak tylko kliknąć przycisk Pobierz. Udostępnij swoje dzieło na Facebooku, Instagramie lub w relacji. Ciesz się z otrzymywanych serduszek i łapek w górę. Pamiętaj, że regularne publikowanie wizualnego kontentu podbija wiarygodność Twojego salonu i buduje jego wizerunek jako nowoczesnego miejsca podążającego za trendami. Podsumowując, zajmij się tym, co robisz najlepiej, dopieszczaj swoich klientów, a pomocy w działaniach marketingowych dostarczy Ci kreator postów od Booksy. To tyle na dziś, do zobaczenia w kolejnym odcinku Booksy Master. Cześć!